Siema! Dawno nie było odcinków z T F A, to dzisiaj wracamy z top pięć loadoutów do jednego Keya i dzisiaj jest Soldier. I tym razem następny film pojawi się niedługo, a nie tak jak poprzednio dwa lata temu. No dobra, to lecimy do pierwszego loadoutu. W tym loadoucie znajduje się Honcho's Headgear za jeden czterdzieści cztery refa, The Hornblower za dwa siedemdziesiąt siedem refa oraz Mistaken Movember za dziesięć przecinek czterdzieści cztery refa, za łączną cenę około piętnastu refa za ten loadout. Set bardzo ciekawie zmienia naszego Soldiera i uważam go za jednego z ładniejszych loadoutów, jeżeli chodzi o tak niską cenę. W tym loadoucie znajduje się Antarctic Parka za jedenaście i siedemdziesiąt siedem refa, Soldier's Slope Scopers za jeden trzydzieści trzy refa i Bruiser's Bandana za piętnaście przecinek trzydzieści trzy refa. Tym razem mamy troszeczkę droższe czapki, bo całe wynosi około dwadzieścia dziewięć refów i jest on bardziej zimowy i naprawdę jest warty swojej ceny. Oczywiście możecie dać swoją opinię na temat tego loadoutu w komentarzu. Tym razem mamy Exquisite Rack za trzy czterdzieści cztery refa, War Pig za jeden czterdzieści cztery refa i The Kringle Collection za trzy siedemdziesiąt siedem refa. Całość kosztuje około dziewięć refa, więc jest on jednym z tańszych soldierów. Moim zdaniem jest naprawdę kozackim setem i mogę dodać, że grałem nim przez wiele godzin. Lecimy do następnego loadoutu.
Tym razem mamy The Brawling Buccaneer za jeden siedemdziesiąt siedem refa, The Compatriot za jeden sześćdziesiąt sześć refa oraz The Team Captain, który kosztuje siedem sześćdziesiąt sześć refa. Ogólnie kosztuje on mniej więcej dziesięć refów i jest naprawdę ciekawym setem, według mnie yy, zmienia praktycznie całkowicie Soldiera. Ten Team Captain jest naprawdę popularną czapką i fajn, jest ogólnie fajna, yy, pasuje właściwie do większości klas, ponieważ jest all-klasowa. I nie widziałem zbyt wielu osób, które używają tego ptaka, the, te, tego The Compatriot. Jest naprawdę ciekawy on i dodaje takiego uroku do, tej, do tego setu. W kolejnym secie, jak i ostatnim w tym zestawieniu, znajduje się El Zapateador za cztery pięćdziesiąt pięć refa, Party Poncho za dwa osiemdziesiąt osiem refa i Private Maggot Muncher za piętnaście przecinek jedenaście refów. Łącznie wychodzi około dwudziestu jeden refa i osobiście muszę powiedzieć, że jest moim faworytem w tym top pięć. Zmienia Soldiera całkowicie i według mnie są to jedne z najlepszych, y, tańszych czapek do Soldiera, także uważam go za jednego e, z ciekawszych loadoutów, e, jakie są. Dzięki, że obejrzałeś do końca. Możesz pomóc w stworzeniu następnego odcinka, pisząc loadout do Pyro, najlepiej do maksymalnie jednego klucza. A ja spadam i biorę się za tworzenie następnego top pięć. Siema!